Sędziszowska Rada Seniorów obradowała. Posiedzenie odbyło się 21 listopada w siedzibie Rady Seniorów w dawnym budynku Szkoły Podstawowej nr 2 w Sędziszowie Małopolskim.
11 kwietnia weszła w życie nowelizacja ustaw ustrojowych o samorządzie gminnym, samorządzie powiatowym oraz o samorządzie województwa, która zwiększyła rolę rad seniorów w funkcjonowaniu samorządów i wprowadziła przepis, zgodnie z którym Rada Gminy, Rada Powiatu i Sejmik Województwa są zobowiązane do utworzenia Rady Seniorów, jeśli z wnioskiem wystąpi określona liczba osób. Wśród nowych przepisów znalazł się również ten dotyczący kwestii finansowych. Członkowi Rady Seniorów za udział w posiedzeniach tej rady lub w zorganizowanym wydarzeniu, na którym ją reprezentuje, na jego wniosek zostaną mu zwrócone poniesione koszty, np. przejazdu. Między innymi o tym dyskutowali seniorzy podczas posiedzenia.
Członkowie Rad Seniorów, którzy zamieszkują poza terenem Sędziszowa, mają możliwość zwrotu kosztów przejazdu czy samochodem, czy środkami lokomocji innymi.
W trakcie posiedzenia seniorzy podjęli również temat wyjazdu do Rzeszowa.
Mieliśmy to w planie, żeby zobaczyć, jak wyglądają obrady Sejmiku, dlatego 27 wybieramy się z Radą Młodzieżową, żeby zobaczyć, jak wyglądają obrady Sejmiku Wojewódzkiego.
W posiedzeniu Rady Seniorów gościnnie wzięli udział m.in. burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć, sekretarz gminy Jan Maroń oraz dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej Grzegorz Wszołek.